13 maja 2025 roku w jednym z mieszkań na terenie Sosnowca odnaleziono ciało 14-letniej Mileny. Tego dnia przebywała u 21-letniego mężczyzny, którego poznała przez internet. Kontakt online trwał od kilku miesięcy, a spotkanie, do którego doszło w maju, było dopiero drugim w świecie rzeczywistym. Dziewczyna pochodząca z Małopolski korzystała z przepustki z Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Radzionkowie. Nie pojechała do swojej rodzinnej miejscowości, chociaż tam wówczas powinna być. Wybrała podróż do Sosnowca. Do ośrodka miała wrócić 4 maja bieżącego roku. Losy Mileny wywołały ogromne poruszenie i postawiły wiele znaków zapytania. Śledczy badają wszelkie możliwe scenariusze. Na obecnym etapie nie ujawniono, co dokładnie wydarzyło się w domu młodego mężczyzny. Wiadomo, że usłyszał 3 zarzuty. Niewykluczone, że pojawią się kolejne zarówno w stosunku do niego, jak i innych zamieszanych w sprawę osób. Okoliczności, w jakich doszło do zgonu, pozostają niejasne. Przyczyn nie ujawniła autopsja, zapowiedziano badania toksykologiczne i histopatologiczne. Najprawdopodobniej nikt nie działał ani metodycznie, ani intencjonalnie. Niewykluczone, że to wszystko to splot przykrych wydarzeń, nieszczęśliwy wypadek, ale jak było naprawdę, muszą potwierdzić służby. W tym odcinku przyglądamy się szczegółom tej wstrząsającej sprawy. Rozważamy, jakie mechanizmy zawiodły i pytamy, czy tragedii można było zapobiec. Zagłębiamy się w ustalenia i doniesienia medialne, próbując zrozumieć, co tak naprawdę się wydarzyło i jakie lekcje płyną z tej sprawy dla nas wszystkich. Po więcej zapraszam na kanał KrymiKrąg, podcast kryminalny na YouTube i Spotify.